Aby zwrócić rower, wystarczy podjechać pod wybraną stację i zdecydowanie wpiąć trzpień roweru prosto w zamek. Pamiętaj, należy przypiąć rower do stałego elementu na stacji za pomocą linki. Następnie upewnić się, czy rower został poprawnie zwrócony. Możemy to zrobić na terminalu, poprzez aplikację albo dzwoniąc na infolinię. Jeżeli chcesz zwrócić rower, a akurat nie ma wolnego miejsca na stacji, możesz to zrobić za pomocą linki. Wystarczy przypiąć rower do stałego elementu na stacji i potwierdzić na infolinii swój zwrot. Jeżeli zapomniałeś kodu linki, możesz go sprawdzić w aplikacji albo dzwoniąc na infolinię. Pamiętaj, że po oddaniu roweru należy zmienić kod linki. Jeżeli podczas jazdy rowerem zauważyłeś jakąś usterkę, zgłoś to na infolinii, w aplikacji albo na terminalu.
Nie ma nic prostszego.
Jeżeli akurat widzisz zniszczony bądź porzucony rower publiczny, albo co gorsza, jesteś świadkiem, jak ktoś go kradnie, możesz zostać bohaterem. Masz trzy opcje. Możesz do nas zadzwonić na infolinię, napisać na maila bok małpa łódzki rower publiczny kropka p l albo zgłosić to na stronie internetowej i messengerze poprzez czat. Z góry dziękujemy.